Dzień dobry, dzień dobry kochani. Dzisiaj e, tak zaczynam swój dzień. E, właśnie piję sobie kawkę i stwierdziłam, że dzisiaj zabieram się za tę książkę. E, już od jakiegoś czasu się na nią czaję, już od jakiegoś czasu myślałam, żeby się za nią wziąć. E, także dzisiaj nastał ten dzień. Jedzenie emocjonalne i inne podjadania, czyli jak poprawić swoje relacje z jedzeniem. E, oczywiście jak przeczytam, to dam Wam znać. Ja bardzo lubię takie treści, także witajcie w kolejnym vlogu. U mnie kawka i książka.
I know the next morning when the sun.
A ja, moi drodzy, dzisiaj to po prostu, słuchajcie, bardzo produktywna jestem, <laughs> chyba dlatego, że wczoraj po dwudziestej trzeciej już leżałam w łóżku, tak jak Wam zresztą mówiłam. Także słuchajcie, ja już mam obiadek gotowy. Właśnie przed chwilą wyłączyłam ziemniaczki, zrobiłam też pałeczki, udka z kurczaka pieczone. No i słuchajcie, byłam przekonana, że został mi jeszcze brokuł, ale niestety nie, więc teraz czekam na Krzyśka i Krzysiek ma misję kupić właśnie albo brokuła, albo szparagi. Ogromną ochotę mam na szparagi, ale coś ostatnio w naszych biedronkach tutaj słabo je widać, także albo szparagi, albo brokuła. W sumie i to, i to, ale jak nie będzie tego, to niech kupi brokuła. Mam ochotę po prostu zrobić albo brokuła dzisiaj do obiadu, albo szparagi, także czekam, czekam, obiadek gotowy. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o kolację, to mam ogromną ochotę na tuńczyka. Wiecie, że swego czasu bardzo często jadłam tuńczyka i pokazywałam Wam szybkie pomysły na sałatki czy pasty właśnie, gdzie bazą jest tuńczyk, szczególnie mój Rio Mare ukochany. A że teraz mogę już jeść tuńczyka właśnie w oliwie z oliwek mojego ulubionego, no to postanowiłam, że dzisiaj na kolację zrobimy sobie taką szybką sałateczkę, taką bardzo, bardzo, bardzo szybką, kilka składników, e, także na pewno Wam też pokażę i też chcę troszeczkę teraz sobie zmienić kolejność posiłków, żeby mm, obiad jeść troszkę wcześniej i taką bardzo, bardzo leciutką kolację. Także taki jest plan. Słuchajcie, co ja Wam tutaj jeszcze chciałam powiedzieć? No to tak, mówiłam Wam, że urodziny Nelci będę starała się gdzieś tam nagrywać, mm, dlatego że chcę Wam też pewnie pokazać właśnie słodki stół, tort. Też wiem, że lubicie, jak pokazuję Wam jakieś tam prezenty dzieci w ramach takiej inspiracji, a naprawdę prezenty Nelci uważam, że super w tym roku. Właśnie dzisiaj też kurier przyjechał i przywiózł mi takie małe dodatki. Słuchajcie, żel pod prysznic z Barbie, perfumy nowe z Barbie, bo Nelcia ma takie z pushinem ciasteczkowe, więc będzie miała też nowe, pomadkę właśnie, jakiś tam żel pod prysznic, takie pierdółki do prezentu też głównego. Ale słuchajcie, dzisiaj też był kurier, mam dwie paczuszki i słuchajcie, dostałyśmy w prezencie od Uli, która tworzy przepiękne akrylowe tablice, dekoracje, które świetnie sprawdzą się na wesela, śluby, Urodziny, chrzciny, tak naprawdę na każdą okazję. I Ula się odezwała do mnie, że chciałaby taką tablicę akrylową stworzyć właśnie na urodzinki Nel, więc oczywiście z miłą chęcią, Ula, dziękujemy serdecznie za prezent, bardzo szybka realizacja. Z Ulą można się dogadać co do kolorystyki, do tego, jak to wszystko ma wyglądać. Także zostawię Wam namiar na Ulę na dole, gdyż uważam, że to naprawdę bardzo fajny pomysł właśnie na przykład e, na wesela, czy na urodziny, czy na chrzciny, czy na przykład można, wiecie, sobie do pokoju jako ozdoba dziecięca. I już Wam pokazuję naszą piękną tablicę akrylową i zobaczcie, rzecz jasna, tak jak Wam mówiłam, przyjęcie będzie z motywem myszki Miki, przyjęcie, takie domowe, małe urodzinki. No i mamy tutaj przepiękną taką akrylową, zobaczcie, tablicę urodzinki Nel. Tutaj mamy złotą główkę myszki Mini, no i oczywiście różowa kokarda. Przepięknie to wygląda, także myślę, że będzie to ozdoba na słodkim stole, będzie sobie to stało, zobaczymy jeszcze dokładnie. Natomiast tak jak mówię, zobaczcie, możecie nawet sobie stworzyć pokój na przykład em, i imię waszego dziecka i powiesić, będzie to przepiękna ozdoba w pokoju, czy gdzieś na szafkę postawić, ale tak jak mówię, na przykład ślub, chrzest święty, no mega te tablice są, także dziękujemy bardzo, bardzo serdecznie za taki cudowny prezent. Ja zaraz muszę to oczywiście schować, bo jak Nelcia wróci z przedszkola, no to wiecie, nie chcę, żeby widziała, chcę, żeby to była po prostu dla niej niespodzianka, no coś przepięknego. Ale to też we vlogu urodzinkowym na pewno zobaczycie. Mam tutaj też jeszcze jedną paczkę. Jak wiecie, ja uwielbiam um, rzeczy, które są robione prosto z serca, handmade. Uwielbiam też wspierać takie malutkie biznesy. No i dostałyśmy przesyłkę, prezencik od Haftowane Piękno i zaraz Wam pokażę, na co się zdecydowałyśmy. Wszystko przyszło przepięknie opakowane, zresztą jeszcze będę chciała pokazać to na Instagramie, także już Wam pokazuję, odstawię sobie tylko tutaj e, nelciową tablicę i zaraz oczywiście muszę ją e, schować. Tak jak mówię, ja już sobie tutaj wszystko otworzyłam. Przepiękne pudełeczko, wszędzie takie zdobienia, wszystko zrobione naturalnie, zobaczcie, prosto z serca. I już Wam pokazuję, co ja tutaj Nelci wybrałam. Mam dwie czapki z daszkiem i one mi się tak bardzo spodobały. I te czapeczki są, słuchajcie, regulowane. Ja już e, zrobiłam na, na najmniejsze, o tak, i zobaczymy, czy będą dobre na Nelcie. Aczkolwiek powiem Wam, że są tak piękne, że sama z miłą chęcią mogłabym je nosić. Także y, macie tutaj z tyłu regulację. Mam nadzieję, że na Nel będą e, dobre, bo mam je dwie. Pierwsza to jest, zobaczcie, taka piękna biała i tutaj są ręcznie haftowane takie kwiatuszki. A jak będzie na Nelcie, za duża, to mamusia sobie skoczy. Także pierwsza jest, zobaczcie, jak to jest pięknie, precyzyjnie, wszystko tutaj zrobione. Także pierwsza to jest taka biała czapeczka z daszkiem, a druga, na którą się zdecydowałam, to zobaczcie, taka piękna beżowa. Ja już po prostu wyobrażam sobie Nel w takiej wiosennej stylizacji, w bezrękawniku i w takiej czapeczce. One były chyba jeszcze czarne, z tego co pamiętam, ale zobaczcie, no przepiękne, urocze. Także mamy dwie takie czapeczki. Też zostawię Wam Instagram Haftowane Piękno na dole, bo słuchajcie, zobaczcie, mały biznes, wielkie serce. To właśnie dzięki Tobie mogę rozwijać swój mały biznes, tworzyć to, co kocham oraz realizować marzenia. Haftowane piękno. I słuchajcie, znajdziecie tam wszelakiego rodzaju gumeczki, spineczki, kokardki. No tutaj też już wyobrażam sobie Nelcie w jakiejś takiej kremowej, białej, zwiewnej sukience i takie piękne spinki, e, kokardki. No śliczne są i tutaj mam jeszcze taką. Także tak jak mówię, zostawię Wam namiary, sprawdźcie sobie. Ja, tak jak mówię, uwielbiam takie rzeczy robione handmade, uwielbiam wspierać takie biznesy. Także dziękujemy pięknie za prezent. A tymczasem idę szybko zrobić sobie jeszcze kawusie, zielony koktajl i lecimy dalej z tym dniem. A teraz mała, szybka kawka na podbicie energii w tej mojej pięknej, malutkiej filiżance. I właśnie byłam z moim bratem na łączach e, i dołączyła do niego też moja bratowa. E, I słuchajcie, e, razem kminiliśmy, wymyślaliśmy, jaki prezent Nelci na urodziny taki. E, więc, więc wszystko się udało, ale tak jak mówię, uśmieliśmy się przez telefon i wspólnymi siłami wymyśliliśmy. W sumie to już Karol miał plan z Ewelą, e, ale jeszcze dzwonili potwierdzić, także super.
Goes up. It might be the last day of you and me. You're lying next to me.
Moi drodzy, moi drodzy, wiecie jak to jest, jak dzieci wracają ze szkoły, z przedszkola, jak dużo się dzieje, a teraz aktualnie jedzą sobie podwieczorek i mi znowu oczywiście towarzyszy mucha po prostu. Zawsze znajdzie się jakiś towarzysz, słuchajcie, i teraz jest to mucha. Mam nadzieję, że nie będzie mi tutaj bardzo przeszkadzać, a ja właśnie jestem w pokoju Nel, moi drodzy, no bo tam się dzieje, więc postanowiłam, że przyjdę tutaj, żeby troszeczkę z Wami porozmawiać, w sumie odpowiedzieć na pytanie, dlatego że mnóstwo teraz dostaję pytań na ten temat. No i stwierdziłam, że zrobimy sobie taką mini pogadankę na temat diety. To będzie taki update'ik i odpowiem właśnie na te pytania, dlatego że bardzo dużo teraz dostaję pytań, nie wiem, czy to kwestia tego, że były święta i jak ja tam sobie radziłam na te święta, czy jestem na diecie, czy stosuję jakąś dietę, co z moim postem przerywanym, co z intermittent fasting, jakie jest to moje okno żywieniowe, więc stwierdziłam, że odpowiem, co z moją dietą i czy nadal stosuję post przerywany. Więc jeżeli chodzi, słuchajcie, a w ogóle są też pytania, ile kilogramów w tym ostatnim czasie udało mi się schudnąć od listopada, kiedy zaczęłam dietę z panią Kalorią, z Natalią. Wszystko macie w e-booku i ja też za każdym razem zapominam Wam zostawiać w opisie ten link do mojego e-booka. Tam dowiecie się wszystkiego. Ja też dużo nie chcę tutaj zdradzać, dlatego że tam są wszystkie e, rzeczy poruszone, ale powiem Wam tylko tak ogólnikowo, że jest to już grubo, grubo ponad dwadzieścia kilogramów, także powiem Wam, że naprawdę mega, mega się cieszę. I teraz tak, co z moją dietą? Otóż słuchajcie, ja już stabilizuję moją wagę, czyli tak naprawdę e, moje trzecie podejście e, i trzecia aktywacja już jest za mną. Teraz, żeby nie było efektu jojo, żeby nic się złego po drodze nie wydarzyło, jestem na stabilizacji, czyli stabilizuję swoją wagę. E, już niedługo, słuchajcie, będę mogła jeść pieczywo, tak naprawdę już jem to bezglutenowe gdzieś tam, e, niedługo będą wchodziły już węglowodany, skrobia, także żeby ta waga e, ładnie się utrzymywała, żeby nie było efektu jojo, no to tą wagę trzeba ustabilizować. Więc co z moją dietą? Jestem na stabilizacji, powolutku dorzucam sobie pokarmy, bez presji, jakieś tam produkty. E, a jeżeli chodzi o intermittent fasting, o post przerywany, bo też często o to pytacie, jedno z drugim się nie wyklucza, ja cały czas jestem na poście przerywanym, uwielbiam ten, ten tryb, uwielbiam ten styl życia, bardzo mi odpowiada. Wiadomo, nie każdy będzie dobrze się czuł em, na poście, natomiast ja czuję się rewelacyjnie. Często też mnie pytacie, jakie jest moje okno żywieniowe. Najczęściej jest to szesnaście na osiem, czyli e, przez szesnaście godzin poszczę, co brzmi dość e, restrykcyjnie, natomiast tutaj wliczamy w to oczywiście też sen i noc, także szesnaście godzin poszczę, przez osiem godzin jem. I takie moje najlepsze okno żywieniowe to jest jedenasta, dziewiętnasta, czasem jedenasta trzydzieści, dziewiętnasta trzydzieści, e, czasem przy dobrych wiatrach dwunasta, dwudziesta. Nie musicie też sztywno trzymać się godzin. Jeżeli jednego dnia będziecie na przykład robiły sobie okno żywieniowe między dziesiątą a osiemnastą, a drugiego dziewiąta, siedemnasta czy dwunasta, dwudziesta, nie ma problemu. E, moje właśnie najlepsze jest to okno, ten układ szesnaście na osiem, czyli ja cały czas stosuję post przerywany. No i właśnie, zaraz ja tutaj z Wami gadu gadu muszę kończyć, idziemy robić sałatkę tą moją z tuńczyka, dlatego że za chwilę zamykam swoje okno żywieniowe i nie chcę go dzisiaj przedłużać, także, także pójdziemy sobie, zaraz zrobimy sałatkę. E, no. I tak zakończę swój dzisiejszy dzień. Słuchajcie, nie piłam zielonego koktajlu i chyba go sobie też za chwilę zrobię, bo to wiecie co, nie ma, nie ma reguły, czy taki koktajl wypijemy rano, czy wypijemy go wieczorem, czy wypijemy go właśnie do kolacji, do obiadu, do śniadania.
Liczy się, prawda, też bilans kaloryczny, także ja y, powiem Wam, że tak najadłam się tym kurczakiem, y, zrobiłam sobie też brokuła. Krzysiek jednak nie kupił szparagów, bo szparagów nie było, więc ja szybciutko zrobiłam sobie brokuła. Krzysiek do kurczaka zjadł właśnie ziemniaki i y, ogórka kiszonego, y, więc tak się najadłam tym kurczakiem i tym brokułem, że mówię, będzie poślizg z sałatką, a już koktajlu to nie wcisnę. Małą kawę sobie wypiłam też, trochę rozmawiałam dzisiaj z bratową i z moim bratem, tak jak Wam wspominałam, więc też e, troszkę tutaj miałam takie małe opóźnienie. Słuchajcie, miałyśmy dzisiaj z mamą na rower, ale tak wszystko jakoś szybko tutaj e, dzisiaj e, minęło. Wiecie, zanim się nie obejrzałam, zaraz już się będzie e, robiło ciemno, jest godzina dziewiętnasta, więc słuchajcie, ja do dziewiętnastej trzydzieści muszę się wyrobić z sałatką, więc już nie przedłużam. Mam nadzieję, że tutaj rozwiałam Wasze wątpliwości, a jak to wygląda. No idziemy do kuchni, pokażę Wam szybciutko e, sałatkę, bo jest bardzo pyszna, bardzo zdrowa, sycąca. Będzie też dużo natki pietruszki, a natka pietruszki ma wspaniałe właściwości, także idziemy robić sałatkę.
No i moi drodzy, słuchajcie, szybka, prosta sałatka, będzie tuńczyk. Do tuńczyka dodamy odrobinę oliwy. Słuchajcie, nie widzę ich w Biedronce. Mam już resztkę najlepszej oliwy na świecie z białej trufli. Także odrobinę dosłownie, no bo tuńczyka mamy w oliwie z oliwek. Więc tak, dodajemy tuńczyka. Dodajemy cebulkę, dużo soku z cytryny, pomidory koktajlowe, dużo natki pietruszki. Możecie dodać oliwki, kapary, cokolwiek tylko chcecie. Bardzo fajna, zdrowa, w sam raz moim zdaniem na kolację, także zabieram się za moją szybką sałatkę.
Sometimes we act like a fool, not aware we're troublemakers. Sometimes we try to be cool, not being givers, only takers. Stop for a minute, stop and breathe for a minute.